Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony KokoBoss, a to jest następny odcinek yy, z naszej przygody z Wolfensteinem. To jest, jak widzicie, znowu jeszcze raz mapa Dubrovnik. O Jezu, źle zrobiłam. Dzisiaj teraz aktualnie jest dziewięć na osiem, nas jest dziewięć, ich jest osiem. Znajdują się dobrzy gracze. Ciężko będzie wygrać tą mapę. Szczególnie z moim celem. jedenaście minut, nie, dwanaście, ale już minuta minęła. Ta mapka trwa. Ale poleciał on. Im krótsze, tym lepszy, bo jest lepsza jakość, szybciej się wrzuca. Wtedy więcej, więcej, więcej odcinków. Kurczę, dwadzieścia siedem H P. Takie przejście mi otworzył. No, tak się gra. Można wchodzić tutaj właśnie na, na dachy, te żółte takie, ale no nie wszystkie. No więc można trochę pokampić. Chciałem grać bazuką, ale zajęta była. Wiem, mapa dla nubków tylko. Eee, broń dla nubków. Ale czasem fajnie sobie pograć bazuką. Albo pancerem. Jak ja to mówię, czyli pancerfaustem, jakby ktoś nie wiedział. Jeżeli się dziwicie, czemu, czemu mam wyłączony właśnie głos, jak jest na przykład Great Shot, coś tam, coś tam, to właśnie sobie zmieniłem tutaj w ustawieniach. W ustawieniach tutaj. Można voice chat off albo voice chat off. Ale jak jest on, to jest za bardzo głośno i no po prostu jak coś, jak ktoś, jak powiem na przykład Great Shot i w tym samym momencie będę coś mówił, to mm, nikt nie będzie mnie słychać praktycznie. Nie chcę się wydzierać do mikrofonu. Szczególnie, że rodzina jest właśnie. Tam był. O kurczę, ale shot prosto we mnie.
Haha. Otworzę drzwi, to mu tak wyjadę. Ho, ho. Jak to mówią? Tarzan. Czekaj, jakiś tam jumper. Zakończyć mapkę? Nie no, trochę krótki odcinek, trzy minuty. Za krótki trochę sobie jeszcze tutaj pogram. Tak krótko oglądacie, mało wyświetleń, szkoda. No tutaj myślę, że ja naprawdę zginąłem, ale chyba już wie. Nie chcę tak szybko mapki ten, żeby było koniec. Fajna mapka, mała i króciutka. Kurczę, zawsze drugi wali. Bym go zabił, ale...
Rampage.
Wiem, że jakaś jest słaba, ale... Po prostu możecie oglądać na małym ekranie, nie na pełnym, bo jak jest na małym, to jest fajna, fajna jakość, wszystko widać. Na dużym ni- niestety już nie. A. Ona mnie, ja jego, jak to mówią. Niedługo już powstanie. Jest yy, w trakcie może przygotowywania ten wielki poradnik o Wolfensteinie. Potrzebuję tak pomocnika, już znalazłem. Z takim kolegą jednym będę nagrywał. Pozdrawiam cię serdecznie, jeżeli będziesz teraz to oglądał. A raczej będziesz. Sobie M P wezmę. Niektórzy mówią, że M P jest lepszy od tego. A ja sam nie wiem. Kurczę. Szybki.
Dominating.
Zadźga mnie jeszcze. Hm.
Jeszcze nikt mi I P serwera nie podał, więc tylko tutaj gram. Ale jak już podaję, będziecie podawali, to proszę. Albo to były serwery na quarter. I najlepiej X P save. Kurczę, to był ten... Tam w tych drzwiach, co otworzył, był taki żołnierz, który właśnie dużo obrażeń na mnie dostał. Chciałem go jeszcze dobić, ale już trzech ich tam razem było w takim razie. O, sorry. <laughs> Sorry, sorry, wielkie sorry. Nie chciałem się wstrzymywać. Sorry, sorry. A ktoś do mnie strzelał, ale chyba zdążyłem mu się ukryć. Chyba on mnie szukał. Kurka, mogą wtedy skończyć tą mapkę. No ale cóż. Goodbye, można powiedzieć ładny zwrot. O, zabiłem go. Nie spodziewałam się tego.
Killing spree.
Tam się odradzają. Albo nie tu, w innym miejscu. Obok, w tym domku obok. Też jest taka dziura, ta, dziura w dachu. Albo raczej dziura w strychu i tam nie skaczą potem na dół. Dużo Polaków jest w moim teamie. Jeden, dwa, trzy, cztery razem ze mną. Najwięcej chyba na, aktualnie na serwerze. A, Panzerfaust. To jest bazuka wolna? Nie, nie, nie.
Killing spree.
Ostatnio właśnie poprzednim filmikiem, jakim wrzuciłem, był właśnie ten drugi part. Możecie sobie go obejrzeć, bo się trochę nad nim męczyłem. Mi nie działało, nie chciało się wrócić. Ja to renderowałem trzy razy, czyli trzy godzinki. Zeszło na na szesnaście minut. Także no nie wiem, oglądajcie, bo się trochę nad tym namęczyłem.
Rampage.
O. Killing Spree i Rampage jednocześnie. Dwa Pola dwaj Polacy. A kurczę, myślałam, że Axis. Aj, mnie wyciął.
Two minutes to get out of here, soldier.
Kurczę, nie lubię bazuki. E, Panzerfausta. Strzeli jeden raz już po mnie. Strzeli choćby nawet z dwa metry ode mnie, to i tak nie zabije. Powinna być trochę słabsza ta bazuka. Lagi! Kurczę. Dużo oberwał. Kurde mole, jestem głupek. Na chwilę bym go zabił, ale pełno ich tam było. <laughs> Nie no, jeden był, ale nie chciałam się go zabijać. E, będę też nagrywał jedną nową grę. E, zobaczycie sobie niedługo, będzie niespodzianka jaka.
Thirty seconds.
To będzie gra taka, w którą bardziej grają dziewczyny. Więc możecie się trochę uśmiać. <laughs> Jedna koleżanka mnie to prosiła, więc specjalnie, specjalnie na jej prośby będę nagrywał taką jedną gierkę. Trzy, dwa, jeden.
Objective secured.
A zdążyliśmy! Patrz to ledwo. Ostatnia sekunda. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wam wszystkim za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w następnym odcinku. To to by było na tyle. Pa, pa!